Ej, papito, one wołają mnie. Yeah. Oczy jak Ariana Grande, ale twoje są ładniejsze. Usta jak Naomi Campbell, ale twoje są pełniejsze. Lecimy do Alicante. Stewart pyta nas o zdjęcie. Chyba niedobrze wypadłem, ale ty nadrabiasz resztę. Wilgotna jak rosa, mokra jak Niagara. Wczoraj była kosa, dziś tylko zabawa. One chcą mnie złapać, na nic te starania. I chociaż są guapas, nie mają u mnie brania. Wilgotna jak rosa, mokra jak Niagara. Wczoraj była kosa, dziś tylko zabawa. One chcą mnie złapać, na nic te starania. I chociaż są guapas, i wołają do mnie. Ej, papito, one wołają mnie. Co z tego, jak tylko ciebie chcę. Ej, mamita, gdzie ty podziałaś się? Mówiłem już, tylko ciebie chcę.
Dom cały ze szkła i głupio by mi było, gdybyś nie weszła. Daj mi tylko znak, wyjdzie cała reszta. Ogród z basenem, przy nim dwa krzesła. Palę stronę gwiazd, tam cię szukałem. Nie wiem, czy to zjazd, może się zakochałem. Każdy poranek przynosi nową zmianę, bo ty znowu wychodzisz, a ja chciałem cię na stałe. Ale w tym Porsche bez dachu też tam dobrze. Po zakupach w Puerto Banús one wszystkie są ciebie zazdrosne. Też chcą to samo poczuć. Jeszcze nie dziś, ale kiedyś dorosnę. Zacznę używać poważnych słów. Teraz wszystko jest takie proste. Jesteś jak $1 000 000.
Ej, papito, one wołają mnie. Co z tego, jak tylko ciebie chcę. Ej, mamita, gdzie ty podziałaś się? Mówiłem już, tylko ciebie chcę.